Ale jestem gołąbków dzisiaj już tutaj na górze. Proszę bardzo. Tutaj gołąb, bałagan, z im przynosiłem słomę, one sobie gniazda same robiły, ale gdzieś bliżej, yy, jak się zrobi cieplej, to będę tu sprzątał, bo ich puszczę na dwór. Proszę, tutaj siedzi na jajeczkach. Ogólnie gołąbki się wcinają. Też on kawałek mnie nie było, więc chyba dwa, nie, dwa dni nie jadły, wyjadały resztki. Dzisiaj im nasypałem czyściutkiego zboża. E, mieszanki to wcinają. Proszę bardzo, tutaj są. Jajek się naniosły, tutaj te pocztowe, co przyniosłem, naniosły jajka. To dobrze, będę miał. Młode, żeby latać. Tutaj się naniosły jajka. Powiem wam, nie chcą nieść jajek mi w klatkach, tylko niosą tam, gdzie one, tam, gdzie im pasuje. Nie wiem, czemu, czemu jest taka ten, ale już będę stąd zaraz uciekał, bo się chłodne jajeczka robią. Nie chcę, żeby ich tutaj coś wystudziło. Tutaj szarik na jajkach, tam mój czarny, tam siwiutki. Ten tutaj też siedzi. To, co chciałem, to siedzi na jajkach. Jeszcze tutaj zobaczymy, czy on, jako te jajeczka są. Cicho, cicho, cicho. Te też już chłodne się robią. Dobra, ja powiem wam, o, stąd uciekam, jedzenie mają. Potem im wody przyniosę, bo na razie nie ma u mnie wody, jest brak w dostawie wody. Ale niedługo powinna być z powrotem. Powiem wam, ja stąd uciekam, bo się jajka zimne robią. Jeszcze chwilę popatrzymy na nie, o tamtym krzyżem będzie wylot robiony. Ale to jeszcze chwilkę, niech trochę może tych młodych się wykluje. Bo boję się, że one potem nie wrócą na ten gołębnik, pójdą tam na dół. Ale mi się wydaje, że może będzie dobrze. Dobra, tutaj sobie wcinają, wszystko jest, nic nie ginie tutaj. Bo jeżeli by mi coś brało, no to by były pióra gdzieś na środku, a piór nigdzie nie ma. Gołębie sobie wcinają. Teraz zejdziemy na dół. Zobaczymy, co się na dole dzieje. Teraz idziemy na dół. <clears throat> Na dole też burdel się zrobił. O. O, pawik czarny z białym mają jajka w rogu. Tutaj pawiki też siedzą na jajeczkach. O. Uch, tutaj coś ma jajka, ale nie wiem co. A kuku. Aha, taki krymek. Mieszaniec ma jajka. Tutaj kurde właśnie wyrzuciłem, bo zeszły mi z jajek, zimne się zrobiły. Tutaj są podłożone kapucynki. Już niedługo będą kluły, z tego co widzę. Tutaj coś takiego gniazdo ubiło. Nie wiem co nawet. Ja wam długo mnie nie było, bo miałem lekkie problemy w szkole. Musiałem tam po zaliczać niektóre sprawdziany i, i taki problem. Ale już pozaliczałem, wszystko jest dobrze. Dzisiaj otwarte gołąbki są te. Zobaczymy, co się dzieje na tym. Co się dzieje na... Sekundeczkę, sekundeczkę, żeby mnie kaczuchy i gęsi nie zjadły. Gołąbki mam na dach puszczone.
Mało ozdoby się zrobiło, nie? Niedługo te perskie i typlery pójdą jeszcze na górę, aby niech wysiedzą jajeczka, wychowają. Pójdziemy zaraz zobaczymy na drugą stronę, co się dzieje. Powiem wam. Pogadamy chwilę. <coughs> Powiem wam i jajka do inkubatora jest podłożone sto pięćdziesiąt dwa jajka. Kur, kur zwykłych, ozdobnych, takich różnych fajnych rzeczy. Po drugiej stronie coś mamy. Mamy też coś. Też coś mamy. Powiem wam. A tu coś nowego się pojawiło? Coś przyleciało? Nie, coś tu siedzi, ale nie wiem, co tu siedzi. To. A, co by nie było. W sobotę się widzimy na targu w Lublinie. Jeżeli chcecie zakupić coś ode mnie, a będę miał najprawdopodobniej kilka sztuk gołębi. Już nawet nie wiem co, ale coś się tam wybierze, to co niepotrzebne. Co pieje? Co piejesz, kogucik, co piejesz? Pójdziemy jeszcze do, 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 do królików, bo pojawił się nowy króliczek w naszej hodowli. Samczyk do... Samczyka kupiliśmy, o Jezu, do tej o miniaturki. Miała być miniaturka, ale duży wyszedł, nie? O, o, o taki nowy samczyk. To jest nasz nowy obywatel, tak? Ty jesteś naszym nowym obywatelem. Później ci przyniosę wody. W ogóle wszystkim poprzynoszę wody. No, mam nadzieję, że mrozów już nie będzie. <coughs> Tak. <coughs> Tego sprzedamy na targu, bo on nie ma nic, nie ma z kim kopulować. Powiem wam. Wąchają się. Dobra. Idziemy, powiem wam. Teraz gdzieś tam. Ej. Co wy robicie? Co wy robicie? Szybka kopulacja, tak? Dobra, dobra, na ten moment chwila przerwy, idziemy zaraz coś tam dalej porobić. Gołąbki sobie żerują. Mamy tam gołąbki. Wcinają sobie coś tam pod wędzarką. O, tutaj pawik siedzi. Tutaj para kapucynów też się naniosły, ale od razu podłożyłem jajka.
Opa! No i na kurnik przyszły, kurde, dziadygi moje. Ho. Młody kamerzysta po łbie dostał od gołębia. Chodź, chodź. O. I tak to wygląda.
Mogę chwilę nagrywać.
Parę śmieci są. Co tu mamy? Jakieś kurde jajka. Też. Tutaj dwa jajeczka. Tutaj dwa jajeczka. Tutaj dwa jajeczka się niedługo będą kluły. <clears throat> Tutaj jedno jajeczko. No dobra. Parkę mamy taką, proszę. Powiedzcie mi, co to jest to ten tygrys, co to może być, o to powiedzcie mi. Bo to żółta pocztowa, ale to to nie wiem, możecie mi napisać w komentarzu, co to jest, to jakiś mieszaniec, czy to jest w miarę rasowe. Tutaj na ziemi się naniosły pawiki. Nie ma tutaj już y, perskich, nic to. Kurek też nie ma, już tutaj kurki poszły na kurnik, więc nic im nie powinno tutaj zjeść tych młodzików. Na pewno jest bezpiecznie. Dobra, dzisiaj wam wleci filmik. W sobotę wam wleci relacja z targu. Niedługo puścimy gołąbki na, na dwór te z góry. Myślę, że już się na pewno przyzwyczaiły. Więc tak, nie będziemy tutaj dłużej siedzieć. Zaraz będę uciekał do domu, bo jutro do szkoły. Jeszcze popatrzymy chwilę na gołąbki i będziemy kończyć na dzisiaj. O, kaczucha siedzi. Tutaj kaczucha. Tam kaczor, tu kaczucha. Kurka oswojona. Tak, Mariolka? No. I są gołąbki. O, tutaj taka kaczucha ubrudziła się, brudna. O, widzicie, jaka brudna kaczucha? Brudna. Dobra, i na dzisiaj będzie chyba koniec. Powiem wam, bo uciekam do domu. Widzimy się jutro. Jutro też wam coś nagram. Cześć, siemanko. Wiki mamy za drzwiami się schowały tutaj. Bociuś. Pawiczki, nie pawiczki. Tam mój. Powiem wam taką ciekawostkę. Wziął mi chłop, chciał mi <clears throat> chciałem samca pawika. Wcisnął mi samicę i teraz się zrobiła para. Mówił, że pewny samiec. I powiem wam, i grucha ten pawik, nie? I grucha ten pawiczek i Yy, grucha pawik, yy, samiec i drugi też grucha, ale niosą normalnie jajko, nie? To jest ciekawe, no na przykład mam taką jedną samicę, yy, która też, ale od y, mieszańców takich, która naniesie mi y, sześć jajek, jedna samica. sześć jajek, cztery, sześć około i ona będzie siedziała, kwiatuszki już rosną. I ona już by, i ona będzie siedziała na tych jajkach. Mi to, mnie to właśnie dziwi, że, że jedna, mm, że jedna samica naniesie ci sześć jajek, nie? Dziwne to jest trochę. No ale... No bo dru-, no bo... No i wam dokończam tę historię z tymi, tym, tym, z tym gołębiem, co niesie po cztery sześć jajek. No, dla mnie to bardzo dziwne jest, no i ona wysiedzi te jajka, ale nie wykarmi wszystkich, nie? Wykarmi dwa, trzy, a reszta padnie, więc dlatego jak ona zniesie te jajka, to ja jej zabieram wszystkie sześć czy pięć, yy, wyrzucam, albo zostawię jej dwa jajka i podkładam pod nią inne, jak wyrzucę tamte jajka i jest dobrze. Dobra, a dzisiaj to będzie koniec, wracam do domku. Dzięki, widzimy się w sobotę na targu i jutro pewnie też wam wpadnie jakiś film. Cześć.